Dzień dobry Państwu. Chciałem przywitać pana Dariusza Wójcika z firmy Ecovita, który zaprezentuje nam nowoczesne technologie mikrobiologii w uprawach oraz dystrybucji przy pomocy dronów dedykowanych dla rolnictwa, ale też taki motyw przewodni, to właśnie tak jak Państwo widzicie na ekranie, to jest ta mikrobiologia. Preparaty, które w 100% są bio, bez żadnych innych marketingowych zamieszań. Autentyczna, 100% mikrobiologia, która powoduje zwiększenie efektywności upraw nawet o 60%. Oddaję głos panu Darkowi.
Dzień dobry Państwu. Z tymi 60% to może nie we wszystkich uprawach, ale w roślinach bobowatych 60% to jest gwarancja z naszej strony. 60% w roślinach bobowatych. Natomiast różnie jest przy różnych, ale nie przesadzajmy z tymi wzrostami plonowania, bo nie tylko po to jest stosowana mikrobiologia przy uprawie roślin. Mikrobiologia ostatnio robi się modna w uprawach, w rolnictwie, może po części dlatego, że są dopłaty za stosowanie mikrobiologii, nawozowych produktów mikrobiologicznych. Zostało zgłoszonych już ponad 300 takich produktów. No i są one różne, żeby nie powiedzieć najróżniejsze. Natomiast to, co mogą zrobić nawozowe produkty mikrobiologiczne. Przede wszystkim mogą zmieniać strukturę gleby. Przede wszystkim mogą doprowadzać do zwiększenia próchnicy w glebie i to w niektórych przypadkach bardzo szybko. Oczywiście zależy to od jakości gleby i wprowadzanych substancji organicznych, ale przy glebie klasy pierwszej można osiągnąć 1% przyrostu próchnicy w warstwie ornej rocznie. Przy zastosowaniu odpowiedniej aplikacji substancji organicznych można osiągać nieco mniejsze przyrosty próchnicy, ale także istotne 0,6, 0,8 w glebach drugiej, trzeciej klasy. Dlaczego zawartość próchnicy w glebie jest tak ważna? Pierwszy powód to zmienia strukturę gleby. Drugi powód, że Przeprowadza zmianę w glebie umożliwiające korzystanie z substancji odżywczych roślinom i być może w wielu aspektach, w wielu uprawach bardzo cenna zdolność <clears throat> to jest zwiększenie gromadzenia, przechowywania wody w glebie. Przy zwiększeniu próchnicy o 1% w warstwie ornej retencja wody zwiększa się o 150 metrów sześciennych na hektar, co oznacza działanie, które może doprowadzić do poprawy uprawy, z walki z suszą, z brakiem wody, tylko poprzez stosowanie mikrobiologii. Także inne elementy stosowania mikroorganizmów. Jest to na przykład stosowanie pożniwne. Mikroorganizmy są przechowywane w glebie do wiosny przez niemal pół roku. Bardzo ważne jest, jaka jest struktura mikroorganizmów w takim nawozowym produkcie. Bardzo ważne jest, żeby wśród tych mikroorganizmów znajdowały się względne tlenowce, które potrafią działać w warunkach tlenowych, jak i beztlenowych. Wtedy następują dwa procesy przy rozkładzie resztek pożniwnych. Jeden proces mineralizacji w sytuacji, kiedy jest to czas beztlenowy, czyli zima, okrywa śnieżna, czy po prostu brak tlenu. Drugi proces to jest proces humifikacji, który działa w warunkach tlenowych. Obydwa te procesy przy zastosowaniu mikroorganizmów względnie tlenowych zachodzą nie tyle równocześnie, ale przez ten okres zimowy, raz taki, raz taki, gdzie poprawiają wartość mineralną i próchniczą gleby. Następny czas to jest zaprawa nasion roślin, która powoduje, że stają się o wiele bardziej odporne na czynniki stresowe, zewnętrzne, patogenne. W naszych produktach wiemy, mamy to udowodnione, przebadane, <clears throat> nasze preparaty działają wirusobójczo, także ochronnie wobec wielu patogenów grzybowych, jak i bakteryjnych w stosunku do roślin. Nasze preparaty cały czas, oddziaływanie ich rok w rok, postępują badania na te działanie <clears throat> antypatogenne, przeciwpatogenne. Następny element to jest zastosowanie oprysku przedsiewnego. Powoduje to odnowienie flory bakteryjnej w glebie.
która została już zmieniona przez okres zimowy, powoduje zagospodarowanie gleby przez te gatunki, które są nam potrzebne do tego, aby usprawniać odżywianie, dostarczanie mikroelementów i pierwiastków biogennych roślinom. I to jest kolejny zabieg, którego efektem jest szybki wzrost rośliny, zwiększenie jej odporności i zabezpieczenie mikrosfery glebowej i roślinnej. Ostatni, trzeci zabieg jest zabiegiem dolistnym, który ma także walory odżywcze, ale także zabezpieczanie rośliny przeciwko działaniom patogennym, ale też i klimatycznym, przeciwko stresom, które mogą występować w trakcie uprawy. Ja w swoim doświadczeniu zawsze mówię, że najlepszy marketing to jest marketing testowy. Bo moim zdaniem w rolnictwie niczego słowem się nie dowiedzie, dopóki oko i waga nie zmierzą i nie stwierdzą, jakie jest oddziaływanie preparatu na rośliny. I zawsze mówię, że najlepszym elementem, który zawsze powinien występować, to jest test, test porównawczy. I zawsze potencjalnym klientom proponujemy, proszę wykonać test porównawczy i wszystko będzie jasne. Mamy już takich testów wiele wykonanych. Zapraszam do naszego stoiska, jeśli ktoś chciałby zobaczyć wyniki testów porównawczych przeprowadzonych przez Instytut Biologii UMCS. Mamy testy porównawcze także w warunkach polowych i jesteśmy pewni co do tego, które uprawy. Tak jak mówiłem, bobowate 60% gwarancja, burak cukrowy, dobrze, niech będzie 40% gwarancja. Oczywiście w zależności od jakości gleb i tak dalej, to wszystko jest ważne. Natomiast to mamy zbadane, stwierdzone. Wiemy także, jak generalnie na warzywa, resztki pożniwne, jak szybko oddziaływują. To wszystko mamy sprawdzone, ale zawsze potrzebny jest test. I naocznie trzeba sprawdzić, naocznie, wagą, badaniami, jeśli ktoś chce, trzeba sprawdzić, jak dany preparat oddziaływuje na uprawę. Kolejne elementy, na które chciałem zwrócić uwagę, to są elementy ekonomiczne. Oprócz tych, które powodują, że mamy zabezpieczoną uprawę przed szkodliwymi działaniami zewnętrznymi, pogoda, susza, tego typu rzeczy stresowe, różne upały i tak dalej. Oprócz zabezpieczenia przed wieloma patogenami, Mamy jeszcze jeden element ekonomiczny, wzrost plonów. To jest jeden element ekonomiczny. Drugi, dążymy do tego, żeby uprawy były bezorkowe, czyli jeden wyjazd na pole mniej. Do tego my mamy propozycję dronową, że nie wyjeżdża się na pole, a dokonuje oprysku dronami. Jest to szybciej, łatwiej, nie niszczy się pól. Także jest tutaj jakby uzysk ekonomiczny, oszczędności ekonomiczne. Następna rzecz, że nasze preparaty można stosować z innymi opryskami, czy to nawozowymi, czy przeróżne ochrony roślin. Także nie trzeba, nie ma konieczności dodatkowego wyjazdu na oprysk. Można stosować razem i w ten sposób także oszczędzać. Trzeci element to jest to, że można prowadzić do zmniejszenia nawożenia sztucznego. Dlaczego? Bo jeżeli mikroorganizmy doprowadzają do lepszego, łatwiejszego poboru substancji odżywczych, przekształcają organikę i nieorganikę w coś, co jest łatwiej roślinom pozyskać, pierwiastki biogenne, substancje odżywcze, azot, fosfor, te wszystkie elementy, jeżeli będą łatwiej do pozyskania przez roślinę przy mniejszym nawożeniu sztucznym, to jest normalne, że można mniej nawozić sztucznego, bo łatwiej do roślin dotrze przez stosowanie preparatów mikrobiologicznych. Czyli następna oszczędność to zmniejszenie nawożenia sztucznego. I to są wszystko elementy, które wpływają na całość funkcjonowania gospodarstwa i danych upraw. Chciałbym jeszcze dodać takie elementy jak zwrócenie uwagi, czy w preparacie są pojedyncze gatunki, czy bardziej konsorcje. Wiadomo już dzisiaj, że pojedyncze gatunki bakterii czy pojedyncze szczepy zachowują się zupełnie inaczej niż funkcjonowanie ich w konsorcjach. Ich działanie jest wtedy wzmożone. Jest to działanie symbiotyczne, oczywiście w zależności jak konsorcjum zostanie dobrane. Wzajemnie się uzupełniają i wzajemnie się chronią. Tak więc w warunkach bardzo niekorzystnych dla mikrobiologii nasze konsorcja są w stanie przetrwać bardzo ciężkie warunki zewnętrzne i wewnętrzne.
Także chciałem zwrócić uwagę na to, że wytrzymują przemarzanie, a więc hibernują. Temperatura się podniesie i z powrotem działają. Podniesie się temperatura powyżej 4 stopni i z powrotem działają. Nasze preparaty można przechowywać w warunkach beztlenowych, czyli szczelnie zamknięte przez pół roku i przez pół roku nie stracą swojej wartości. Można dowolnie odkręcać pojemnik i zamykać. Nie ma to żadnego znaczenia, czyli ułatwia to zastosowanie preparatów. Można je w dowolnej chwili, dzisiaj stosuje się tak, zamyka się, jutro stosuje się inaczej. To jest także łatwość użycia i gwarancja tego, że preparaty będą działały także w sytuacji, kiedy wielokrotnie je zamykamy, otwieramy. Preparaty, jak już wspominałem, mają wielowymiarowe działania zabezpieczające przed patogenami, przed wieloma grzybami patogennymi, przed praktycznie wszystkimi wirusami i przed wieloma bakteriami patogennymi. Te badania są w toku, cały czas uzupełniamy i one będą się przez następne lata cały czas toczyć w stosunku do różnych upraw i będziemy dochodzili do tego, w jakich warunkach i na jakie rośliny mają to bardzo dobre działanie. Tak więc, jeżeli są pytania, proszę bardzo o pytania. Mam nadzieję, że będę w stanie odpowiedzieć. Proszę bardzo.
Panie Darku, mam pytanie, czy Ecovita poza rozwiązaniami dla rolnictwa ma jeszcze też inne zastosowania? Bo słyszałem, że ma. Mógłby Pan skomentować, jak wielkie portfolio mikrobiologiczne oferuje Wasza firma?
Rolnictwo jest praktycznie ostatnim naszą dziedziną, w którą weszliśmy. Pierwsza dziedzina kilkanaście lat temu to była utylizacja substancji niebezpiecznych, substancji szkodliwych, takie jak wszelkiego rodzaju węglowodory. Doszliśmy do tego, że mikrobiologicznie jesteśmy w stanie zutylizować bardzo toksyczne substancje takie jak fenol, WWA, BTX-y, wszelkie substancje ropopochodne o najbardziej toksycznym wymiarze ich działania. A następnie zaczęliśmy wytwarzać substancje mikrobiologiczne do czyszczenia, oczyszczania, utylizacji nietoksycznych, ale trudnych substancji organicznych typu tłuszcze, białka, skrobie występujące w odpadach, w ściekach, w wodach naturalnych. I to był kolejny nasz kierunek. Dalej poszliśmy w wytwarzanie środków czystości. Środków czystości zastępujących, można by powiedzieć, niemal wszystkie środki chemiczne. Mamy najszerszą gamę produktów do czyszczenia, do mycia w domu, w przemyśle, wszędzie, dokładnie wszędzie, które mogą niemal w całości zastąpić środki chemiczne. Paleta naszych produktów mikrobiologicznych jako środki czystości jest największa na świecie. Nikt nie ma tylu produktów i takich, gdzie by 100% było bio, to też trzeba powiedzieć, gdzie 100% jest bio, nie ma takiej firmy na świecie, która miałaby takie doświadczenie i taką paletę produktów bio. I następną dziedziną, w którą weszliśmy, no to było rolnictwo. Jakby w sposób naturalny stwierdziliśmy, że skoro w składzie naszych preparatów do czyszczenia, do rozkładu substancji organicznych są destruenty, no to być może równie dobrze będą działały w glebie i równie dobrze będą działały dla roślin. No i zaczęliśmy testować różne składy konsorcjów, różne preparaty. No i powiem szczerze, że sami się zdziwiliśmy efektami, bo ponad 70% przyrost wagi w plonie fasolki szparagowej zaskoczył nas tak samo jak naukowców, którzy robili badania. Podobnie ponad 40% przyrost wagi buraka cukrowego bez utraty zawartości cukru także zdziwił nas i naukowców. Następnie wykonaliśmy badania, testy polowe, które potwierdziły te wszystkie rzeczy. Nie mamy jeszcze, bo to świeża sytuacja, buraki niedawno zostały wykopane. Na zdjęciach mogę pokazać porównawczo z jednych 20 hektarów bez stosowania naszego preparatu i z drugich 20 hektarów, gdzie preparat był zastosowany. I proszę Państwa, żeby też była jasność. Nauka jasno nie odpowie na pytanie, jakie konsorcjum dobrze zadziała i w jaki sposób zadziała, w jaki sposób będzie to współdziałanie, bo jeszcze wiedza na temat konsorcjów mikrobiologicznych jest niestety bardzo mała. Dynamicznie dopiero wiele dziedzin mikrobiologii rozwija się w ostatnich, powiedzmy, 20 latach, 25 latach, gdzie można to praktycznie stosować. Wiele Wiele preparatów, wiele działań powstało na zasadzie praktycznej, testowania, bez tego podłoża ściśle naukowego, bo to tak często jest, że najpierw w doświadczeniu okazuje się, że wychodzą jakieś elementy, jakieś działanie, coś daje efekt, a dopiero później przychodzi nauka i zaczyna się to pomalutku badać, dlaczego tak właśnie się to dzieje. I w naszym przypadku właśnie tak też to występuje.
Jeszcze jedno pytanie, czy te produkty są genetycznie modyfikowane, czy one są GMO free?
Niech będzie GMO free. <laughs> Ale mówiąc wprost i po polsku, nie są genetycznie modyfikowane. Naturalne, powszechnie występujące w przyrodzie gatunki, szczepy, rodzaje, czy odwrotnie, rodzaje, gatunki, szczepy. Wszystko naturalne, tylko naturalne. Jeszcze chcę powiedzieć, że we wszystkich naszych produktach są tylko takie gatunki, które nie występują na liście substancji biologicznie szkodliwych. Jest taka lista europejska, światowa, polska też jest, gdzie są wymienione poszczególne gatunki, szczepy grzybów, bakterii, wirusów, wszelkich mikroorganizmów i żaden z naszych gatunków występujący u nas nie występuje na tej liście patogenów. To jeszcze chciałbym dodać. Proszę bardzo, czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zadać jakieś pytanie? Jeszcze? Nie, już nie. Okej, dziękuję bardzo. Jeśli ktoś chciałby porozmawiać, zapraszamy zobaczyć, zapraszamy na stoisko.
Proszę Państwa, nie wiem też, czy Pan Dariusz wspomniał, ale nasze preparaty można swobodnie dystrybuować przy technologii dronów, więc taki dron dosłownie w 10 minut może nawieźć hektar preparatem właśnie Ecovity. To jest chyba też ważna informacja i te drony są tutaj też na stoisku, dosłownie po prawej stronie od Państwa. Jest to współpraca strategiczna z firmą, która przyjeżdża z dronami i właśnie dystrybuuje produkty.
To ja mam pytanie.
Jeszcze jedno raz.
Teraz ja mam pytanie. Czy można polatać?
Znaczy dronem tym nie można polatać, aczkolwiek udźwig dronu jest około 70 kg, więc jak jest ktoś odważny, przypnie się pasami, to pewnie poleci. Natomiast 70 litrów preparatu jest właśnie w dronie.
Proszę Państwa, firma Ecovita to nie jest jakiś startup, to jest 17 lat badań naukowych na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie i teraz strategiczna współpraca ze Szkołą Główną Gospodarstwa Wiejskiego, która również będzie przeprowadzała badania Ecovity na polach doświadczalnych, żeby wprowadzić mikrobiologię do rolnictwa, skutecznie wprowadzić mikrobiologię do rolnictwa. Jest to bardzo ważna inicjatywa, uważam, że strategiczna. Dlaczego? Ecovita jest produktem polskim i chcemy przede wszystkim promować polskie firmy. To jest, myślę, bardzo ważne. Jeszcze raz bardzo dziękujemy, Dariusz. Poproszę jeszcze raz o brawa.
No cóż.